Ponad sto pięćdziesiąt ofert pracy oraz szkoleń, ale tylko pięciu pracodawców z powiatu nyskiego. To statystyka targów pracy organizowanych przez Powiatowy Urząd Pracy w Nysie, które odbyły się w piątek w Nyskim Muzeum. Szczegóły już za chwilę. czternastego czerwca, Marcin Miłkowski. Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskiej. Zielona taktyka, czyli zawody sprawnościowe na strzelnicy.
No to jest, jest to fajne, bo mówię, jest to edukacja poprzez sport, spotkanie się uczniów z trzech szkół gimnazjalnych, taka integracja.
Wystartował ORLEN Beach Volley Tour dwa tysiące trzynaście. W piątek od godziny dziesiątej tłumy bezrobotnych z całego regionu ustawiły się w kolejce po oferty pracy i szkoleń. Czy targi zaspokoiły potrzeby mieszkańców i czy rzeczywiście są szansą na normalne, godne życie, sprawdzali nasi reporterzy.
stu pięćdziesięciu wystawców i tylko pięciu z powiatu nyskiego zaprezentowało swoje oferty pracy i szkolenia zarówno w kraju i za granicą. Najbardziej poszukiwane bez względu na miejsce były te dające stałe zatrudnienie.
Myślę, że będzie gro pracy na umowy wynikające z kodeksu pracy, ale mamy też oferty, które są regulowane kodeksem cywilnym. Mówiąc o umowach z kodeksu cywilnego, czyli umowa zlecenia, umowa o dzieło, są to umowy, które faktycznie mogą być umowami, czy są umowami krótkoterminowymi, natomiast też bardzo wartościowymi, bo dają doświadczenie, bo dają utrzymanie, bo mogą dawać również wszystkie profity typu ubezpieczenia.
Po raz pierwszy w targach wzięli udział przedstawiciele ambasady kanadyjskiej. Promowali projekt Praca i nauka w Kanadzie.
Ten projekt jest skierowany do osób pomiędzy piętnastym a trzydziestym rokiem życia i daje możliwości i nauki, i pracy, jak również po zdobytych kwalifikacjach, umiejętnościach już tam na miejscu w Kanadzie pracę, pracę na konkretnych stanowiskach i w konkretnych zawodach.
Ci, którzy pojawili się na targach, liczyli na konkretne oferty. Niestety część z nich opuściła targi bez nadziei na znalezienie takiej, która pomogłaby im stanąć na nogi. Trudna sytuacja życiowa, niedostateczne kwalifikacje zawodowe czy brak znajomości języków obcych to najczęściej przyczyna niepowodzenia.
Żadnych ofert nie mają. Jak jestem samotną matką z dwójką dzieci, to z kim ja mam te dzieci zostawić?
A jednak, jak podkreślają organizatorzy, targi pracy mają sens, choćby zatrudnienie miało znaleźć tylko kilka z kilkuset biorących w nich udział osób. Podobnie uważa także Piotr Osiadły, którego niepełnosprawni podopieczni właśnie na targach rokrocznie znajdują zatrudnienie.
Uczestniczymy no, praktycznie od nie wiem, czterech czy pięciu lat we wszystkich możliwych targach pracy. W zeszłym roku dziesięć procent naszych uczestników zdobyło pracę.
Targi są bardzo dla nas istotnym miejscem, gdzie my szukamy szkoleń, jak największej ilości szkoleń, jak największej ilości ofert.
Obecnie stopa bezrobocia w powiecie nyskim waha się w granicach dwudziestu trzech procent. Czy targi pracy rzeczywiście wpłyną na zmianę tej niechlubnej statystyki?
Wysoki stan wód Nysy Kłodzkiej w Lewinie Brzeskim wymusił zupełne zawieszenie prac przy poszerzaniu koryta i budowie jazu na rzece. Nysa ma znacznie więcej szczęścia. Inwestycja owszem została wstrzymana, ale tylko częściowo na umocnieniach brzegowych.
Ostatnie opady deszczu wpłynęły na podniesienie poziomu wód Nysy Kłodzkiej. Rzeka wystąpiła dość mocno na brzegi, tym samym konieczne było wstrzymanie robót przy umocnieniach brzegowych na terenie Nysy.
Od momentu, kiedy zostało zaczęto spuszczać sto dwadzieścia metrów sześciennych wody na sekundę. Od siódmego bodajże.
Na razie teren przy umocnieniach brzegowych jest zbyt mocno nasiąknięty, aby móc wprowadzić sprzęt ciężki i kontynuować pracę.
Dopóki woda nie ustąpi, spuszczanie ze zbiornika Osłuchowskiego i Nyskiego zostanie zmniejszone. Stan wód się zmniejszy, wtedy przystąpimy do, do prac umocnieniowych na brzegach.
Roboty przy jazach kontynuowane są jednak bez zakłóceń.
Na jazie dachowym, na jazie przelewowo-zastawkowym i na jazie stałym. Na przelewie bocznym kontrolowanym, na zbiorniku, na zaporze czołowej, głównej, na tamie tak zwanej popularnie prace trwają. Trwają prace na moście, na Widnej.
Jak szybko będzie można powrócić do pracy przy umocnieniach brzegowych, zależy od pogody, która co najmniej nie sprzyja inwestycji od początku roku. Leszek Baranowski zapewnia jednak, że wznowienia robót można się spodziewać już niebawem.
czternastego czerwca na strzelnicy przy ulicy Grodkowskiej w Nysie odbyły się zawody sprawnościowe dla szkół gimnazjalnych Zielona Taktyka. Organizatorem zawodów była Nyska Formacja Obronno-Taktyczna.
Zawody sprawnościowe dla szkół gimnazjalnych odbyły się na strzelnicy przy ulicy Grodkowskiej w Nysie. Przystąpiły do nich klasy pierwsze, drugie oraz trzecie gimnazjum numer jeden, dwa i trzy w Nysie. Łącznie około dziewięćdziesiąt uczniów. Zawody organizowane były przez Nyską Formację Obronno-Taktyczną, a sam projekt współfinansowany był ze środków Opolskiego Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych.
Młodzież powinna być zadowolona, pogoda dopisała, nie pada deszcz, jesteśmy zadowoleni. Przebiegają zawody sprawnie, z bezpieczeństwem.
Uczestnicy zawodów rywalizowali ze sobą indywidualnie, jak również grupowo. Ich zadaniem było jak najszybsze pokonanie przygotowanego przez organizatorów toru przeszkód.
Zawodnicy mają do pokonania tor przeszkód, to jest bieg między tyczkami, czołganie, bieg po oponach, pokonanie płotku, strzelanie z K B K S-u, rzut granatem do celu, strzelanie z łuku, bieg ze skrzynką. Klasyfikacja Oceniana jest poprzez czas, który uzyska zawodnik po przebiegnięciu całego toru, plus punkty karne na poszczególnych stanowiskach, gdzie na przykład nie wykona strzelania, nie wykona strzelania z łuku lub rzutem granatem.
Jak mówią organizatorzy, takie inicjatywy są bardzo potrzebne, ponieważ jest to dla uczniów ciekawa forma spędzania wolnego czasu.
No to jest, jest to fajne, bo mówię, jest to edukacja poprzez sport, spotkanie się uczniów z trzech szkół gimnazjalnych, taka integracja, popularyzacja sportów obronnych, sprawdzenie sprawności fizycznej, psychicznej tych zawodników.
W zawodach wzięli udział zarówno chłopcy, jak i dziewczęta.
W kategorii tych, powiem tak, pierwszych klas to dziewczyny jakby wykazały jaką większą, większą sprawność fizyczną. No już tutaj w trzecioklasistach jest, już dominują chłopacy.
Mimo groźnego wyglądu tor przeszkód nie okazał się aż taki straszny.
Ogólnie e, cały e, etap był prosty, jedynie granat sprawił mi problemy, ponieważ z moją celnością nie jest za prosto. Raz nie trafiłem z łuku, ponieważ e, dostałem źle założoną strzałę. A ogólnie czas był dobry, jestem zadowolony.
Z pewnością trudne będą strzelanie z łuku i granaty, bo wiatrówki się nie boję. Tu będzie też trudny etap, bo jest bardzo krzywo. W sumie nie ma przygotowań, my robiliśmy to bardziej na spontanie. Każdy chce wygrać, tak? Ja też chcę wygrać, no ale no nie wiem, czy wygram. Zobaczymy. Na pewno są lepsi ode mnie, bo ciężko jest pobiec poniżej dwóch minut.
Mi się wydawało, że trudny będzie na początku ten bieg slalomem. Nie było aż tak źle. Najcięższe to chyba ty rzucić granat i trafić tam do tego kółka.
Że biegaliśmy po prostu chyba tylko tyle, że przygotowania, bo tak, czy żeby spróbować strzelić czy coś, to nie było takiej możliwości. Ale ja mam nadzieję, że mi pójdzie dobrze.
Myśleliśmy, że tutaj będzie.
Prócz samych zawodów zobaczyć można było również wystawę sprzętu obronnego służb mundurowych.
Hełmy, tarcze, kamizelki, kajdanki, pałki, to tym, czym na co dzień służba, służby mundurowe pracują, wykonując czynności służbowe, po prostu są to środki przymusu bezpośredniego.
Zawody były organizowane po raz pierwszy, jednak z pewnością nie ostatni.
Jeżeli to, mówię, będzie się podobać młodzieży, to w przyszłym roku na pewno zorganizujemy takie same zawody, poszerzając je o więcej szkół gimnazjalnych.
W klasyfikacji ogólnej zwyciężyło gimnazjum numer trzy, na drugim miejscu uplasowało się gimnazjum numer jeden, a na trzecim gimnazjum numer dwa. W klasyfikacji klas pierwszych wygrał Jameta Michał z gimnazjum numer trzy. Zwycięzcą wśród uczniów na poziomie klas drugich został Bandzera Daniel z gimnazjum numer trzy, a klas trzecich Pulit Adam również z gimnazjum numer trzy.
Już wkrótce szykuje się niebanalny koncert w ramach przedostatniej odsłony projektu Muzyka na granicy. Aranżację w wykonaniu Big Bandu wysłuchać będzie można na szczycie Kopy Biskupiej.
W niedzielę szesnastego czerwca o godzinie trzynastej odbędzie się wyjątkowy koncert na Kopie Biskupiej w Górach Opawskich. Będzie to już czwarta odsłona serii koncertów projektu Muzyka na granicy. Tym razem podczas imprezy w malowniczej górskiej scenerii rozbrzmiewać będą utwory grane przez uczniów szkół muzycznych z Nysy, Głuchołaz, Prudnika i czeskich Zlatych Hor.
Wystąpi Big Band pod dyrekcją Henryka Weznera, składający się z uczniów szkół muzycznych Nysy, Głuchołaz, Zlatychora oraz Prudnika. Serdecznie zapraszam wszystkich chętnych na kawałek dobrej muzyki, muzyki rozrywkowej.
Nie są to jednak jedyne atrakcje, jakie będą czekać na Kopie Biskupiej w tą niedzielę. Przed koncertem organizatorzy zapraszają również na pieszą wędrówkę po górach oraz na poczęstunek.
Aura nam sprzyja, więc zapraszamy wszystkich z całą rodziną na pieszą wycieczkę w porze obiadowej właśnie na Kopę Biskupią. Dla wszystkich uczestników pyszne polskie przekąski, oprócz dobrej muzyki, dlatego tym bardziej wszystkich bardzo serdecznie zapraszam. Ten, kto nie ma alternatywy na spędzenie popołudnia, zapraszam w tą niedzielę o godzinie trzynastej na Kopę Biskupią. Do zobaczenia.
Darmowe zaproszenie na koncert finałowy projektu Muzyka na granicy, który odbędzie się już dwudziestego czerwca w Nyskim Domu Kultury, można odebrać w kasie placówki.
Dziś nad Jeziorem Nyskim rozpoczęła się jedenasta edycja ORLEN Beach Volley Tour dwa tysiące trzynaście. Impreza otrzymała imię zmarłego w pod koniec zeszłego roku Wiesława Szabata, prezesa zarządu Lewiatan Opole. Już jutro, piętnastego czerwca o godzinie dziewiątej rano rozpoczną się eliminacje główne turnieju, a w niedzielę odbędą się spotkania półfinałowe oraz finał. Na relacje z rozgrywek zapraszamy w poniedziałkowym wydaniu Wiadomości R T O. A jednak, mimo niemieckich żartów, w Polsce można spotkać całkiem sporo uczciwych ludzi. Podczas zakończonego w ubiegłą niedzielę Festiwalu Życia znaleziono wartościowy aparat fotograficzny. Zguba jest do odebrania w agencji artystycznej Tomart przy ulicy Bohaterów Warszawy. Osoba, która zgłosi się po sprzęt fotograficzny, powinna wykazać się wiedzą dotyczącą zdjęć, które zostały zapisane na karcie pamięci. To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Życzę Państwu spokojnego i słonecznego weekendu. A na kolejne wydanie wiadomości z naszego regionu zapraszam w poniedziałek, siedemnastego czerwca. Do zobaczenia.